Witam, to jest misja siedem, cierp ze mną. Mam nadzieję, że ujdzie nam ta misja jakoś. No i w ogóle z kampanii z Call of Duty Black Ops dwa. E, zapraszam do oglądania.
Hudson, it's Mason. Bombing's begun ahead of schedule. Something you want to tell us? Hudson, do you copy? No response. Continue as planned.
Mam nadzieję, że dobrze widać. Ciekawe, jak nam pójdzie. Wybrałem sobie już zbrojenie. Na drugie mamy Colt M szesnaście modyfikowany Vector K dziesięć z oznacznikiem celu i tłumikiem. I zacznijmy grę. Widzicie, bo spodem wszystko widać, jak oni mówią.
You know what they say? You gotta fuck up, get it out of the way early.
Mam nadzieję, że będę próbował nie zginąć. Ucieknęliśmy od granata. Dużo jeszcze ich jest. Sorry, Mason. Zlikwidowaliśmy ich. A chodź. Będę tutaj szybko działał. Dlatego, że maksymalnie możemy nakręcać trzydzieści minut. Znaczy dwadzieścia dziewięć równo. Teraz możemy dwadzieścia sześć minut. Więc ja chcę jak najszybciej to zrobić. Żeby wystarczyło nam czasu na całą misję, bo tak no to będziemy musieli kończyć wcześniej. A wtedy no to możecie sobie jakieś inne cierpy ze mną oglądać, nie akurat to. Według mnie to Vector K dziesięć jest strasznie dobre. Ma ten właśnie celownik. No już nam się kończy nawet amunicja do niego. Tam nie widać zbytnio amunicji, ale przynajmniej coś. Wam też polecam tą broń.
Tutaj będzie to R P G. Spasa dwanaście masz. Miał gościu. Teraz tutaj znacznik celu się przyda. Będę się starał jak najszybciej to robić, żebyśmy się wyrobili. U jasna cholera. He! Zabił się własny, własny rzucił granata i się sam zabił. A to tam mamy jedną amunicję. Wreszcie Hudson się zgłosiłeś. No co? Znowu on się odłączył? Co jest? No nie, coś tutaj się chyba szykuje. Teraz to już idą po Noriegę, co nie? Bo tutaj oni chyba... Bo co, bo co z tej misji tam robiłem? Bo coś tam z tej misji widziałem, no to oni tam mówili, że słychać jakiegoś Manuela Noriega. To teraz to będzie? Nie wiem, chyba tak, bo mi się tak wydaje. Bo w G T A tak było, że podchodziło to też do drzwi i od razu się schwytywało, to chyba teraz. Nie wiem.
Let's do it.
Oczywiście, że gotowy. Co nam będzie czekać? O, ty! Niech gnije. Brawo, Woods. O, to jest Noriega? Czy kto?
Give me a reason to blow your head off.
Mm, tak, to ten Nor... Czy... Tak, Noriega, co ty robisz? Wiedziałem, że oni teraz to będą.
Call you boss. Put your ass in a chair.
Jakby co do tego informacji, to ja to, to, to nie wiem, to my tutaj nie robimy całej kampanii. Bo ci misję to jakieś tego, ja, ja zrobiłem tą misję jakąś inną, te wcześniejsze.
Precious cargo my ass. Nexus target?
Bo ja robię wszystkie misje z tego, gdzie jest ten tysiąc osiemset tego, gdzie, nie tam, gdzie jest syn Masona, tylko tam robię wszystkie misje, gdzie jest ten Mason. Ale ja naprawdę nie wiem, które to były misje, bo ja dopiero niedawno zacząłem kampanię.
Jeszcze raz sobie zacznę, o przepraszam bardzo. Wyłączyło mi się. Kurna. Tam nie wiem, inne gry mógł sobie ktoś tam zrobić to. Nie całego Woodsa widać, wiem. Bo jest bardziej ustawiony aparat na dół. No i co teraz z tą Noriegą? Muszę go eskortować do tego, do wyjścia. O jasny gwit. Hm. Ten Noriega no to naprawdę. Czemu go nie mogą zabić właśnie? O, znowu Wektor nam wrócił. Co, Yankees? Dalej idziemy? To tutaj trzeba jeszcze gdzieś tam. Nie tu. No co, zabiłem go?
The slums are a war zone. I must be allowed to protect myself and
Co, broń dać mu? Przecież ona zabije. No Hudson, bardzo jesteś mądry. Wyrzucił amunicję? Co robisz? Prosiłeś o broń, nic nie wspomniałeś o amunicji. Ej, dobre, dobre to teraz było.
Better for all of us if no one recognizes.
No, masz rację, ale będzie lepiej, że jakby nikt nie rozpoznał go, co nie? Spoko, Mason, wszystko jest spokojnie. Co, tutaj idziemy? Tak. O jasny gwint. O, co ty jesteś? Ja cię. Zniszczyli nam tego. Kto strzela z tego R P G? Będę próbował jakoś nie zginąć. To jest fajne, bo mogę strzelać z daleka. I tutaj masz znacznik celu i to jest bardzo fajne. Co oczyszczenie jeszcze tam jest. Nie, tam jest coś jeszcze. Nawet ja go widziałem. Niektóre znaczniki nie... nie... Właśnie tutaj mi nie zaznaczył. O, sorry.
Pogubiłem się, ja nie wiem teraz gdzie iść w ogóle. Co tam jest sto dwadzieścia dziewięć? Tam? Przez te drzwi? Nie, tutaj nic nie ma. To przez to trzeba iść. What the... Dobra, idziemy dalej. Ja to chcę szybko załatwić. Gnij, gościu. No i kończyła nam się, skończyło nam się ammo. To nasze, nasze. Co, i dalej jakaś kasenka. Czy odszedł jak żołnierz? Co? To ma jest, co, to, to zginęło, co? Nie, ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Załatwił go ten... Nie rozumiem, o co chodzi. No nic, dalej się dowiemy. Powinno być zaraz coś. Nie, marionetka? To chyba ten Noriega. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, sprawdzimy dalej. Pewnie coś tam się kryje w tej misji. Bo ja będę robił wszystkie misje, jeżeli chodzi o Masona, Woodsa i takie te. Ja najpierw tą robię. Bo to jest naj... Bo to jak to się nazywa? Cierp ze mną. No to ja chciałem... To taka nazwa jest fajna. Tutaj coś o schwytaniu, no to chciałem tą pierwszą misję zrobić.
I don't know what the hell's going on with comms, but don't sweat it, Mason. Tess always screwing up.
Bo to ja dopiero zacząłem kampanię niedawno.
I hear it.
Ja tego jeszcze nie przeszłem. Dopiero teraz. Wcześniejsze misje już wiem jakie. Ale dopiero w następnym, bo ja chciałem najpierw to jednak. Tamte misje są głupie z tego, co czytałem. Ta jest dopiero fajna. No i właśnie taka jest naprawdę. No jest naprawdę fajna. No ta jest według mnie najfajniejsza, bo z tamtych wszystkich no to tego. Innych mi się jakoś nie chciało tego, nie wiem dlaczego, ale mi się nie chciało. Ile ich tu jest? Tylko jedno mnie denerwuje, że są te z tymi pałkami. Strasznie przeszkadzają. O jasny gwint. Jest jeszcze jakieś? Widocznie nie.
Gotta get after him.
A, ten Noriega ucieka. O ty!
Co? Jak ostrzał sojuszniczy nie będzie tolerowany. A ja nie mogę w niego strzelać. No ale jak nie mogę, jak on sam zastrzelił? Dobra, nie będę w niego strzelał. A ten jak spadł? Pomoc. Ja pomagam mu, a on jeszcze obstrzelił. Więc jakiś chyba ważny. Nie, Noriega to jest normalnie taki skubaniec. Menendez jest większy, ale on też jest jakiś.
You don't even fucking breathe! Let's be safe, okay.
O, ładnie Mason go teraz sprał. No i co teraz? Zabiją go? Co to jest? Co? Aha, chyba, a tak, mam uciekać, bo chyba to jest ten, ten dymny. Co, udało nam się i co teraz będzie? Punkt kontrolny. Aha, oni się ewakuują z tym Noriegą teraz. Co nie? No i co dalej? Mam tam iść? A wy to co? Tu jest Hudson? W tym helikopterze chyba, tak.
Your transportation's ready. This way, sir.
Czyli, że to już jest koniec misji. Oni się tutaj ewakuują z tym Hudsonem, co nie?
What's more important?
Co jest ważniejsze, co... Nie, oni coś jeszcze chyba będą robić. Zaufać Mason musisz. To co, oni gdzieś idą jeszcze? Bez jaj. Nie, to chyba koniec. Nie, dalej kasenka, czyli że dalej będzie coś. To pilnuj, żeby wszyscy wrócili do domu. Nie, o co w tym chodzi w tej misji? Bo w, w inne misje umiem zrozumieć, ale tej no to jakoś nie rozumiem tak za bardzo. Łańcuch dowodzenia? O co w tym chodzi? Bo dalej żyje. Jesteś na miejscu?
They're moving to the roof of the south building.
Kieruję się na dach południowego budynku.
Fucking comms!
Dobra, ciekawe co tam będzie.
Everything is ready.
Co? Wszystko gotowe? Everything is ready. The anything is ready, zaraz ci dam. Zabiję cię. What? Co, on jest z nami? Nie, ja nic nie rozumiem w tym.
Hudson, who is Nexus target?
Jaki cel Nexus?
Hudson!
Co Raul Menendez?
Hold us, Hudson.
Czy co, ja mam z tej snajperki zabić Raula Menendeza?
We are ready.
Przeprowadzić go. Tak, to chyba Raul Menendez.
Son of a bitch out.
Ale będzie ślała krew. Ofiara. A kto to jest? O nie, to naprawdę nie może być... Dobra. Ej, to nie mógł być Raul Menendez. Przecież Raul Menendez ma inny styl. A Mason ma inny. Co? Jaki zadowolony? Mason ma inny styl?
What's going on?
Nie, Woods ma inny styl? Woods ma taki sam jak ten tam tu był tu.
What's going on here?
Co to się dzieje? Co, to nie Menendez? To to? Jakaś marionetka? Co? O nie, to chyba...
Mason!
Jasna cholera!
You bastard!
Co? Jeszcze zabiją Woodsa? A Woods tam był, że przeżył. Co? Ej, o co w tym chodzi?
Yes.
Ej, ja muszę wszystko ogarnąć. To co? Najpierw... Naprawdę większość z tej misji nie rozumiem. Co? On zabije... Nie, Mason nie żyje, jasny gwint. Ale o co tutaj chodziło? To Hudson dał rozkaz. O ty. Nie, ja muszę potem wszystko ogarnąć z tej misji, a teraz nie ogarniam. To jest najtrudniej do zrozumienia misja. Coś z Noriegą, coś z Menendezem. Oni mieli się przecież ewakuować, a nie tam jeszcze, że Hudson im rozkazywał. I co? Aha, bo o to tutaj chodziło, że Mason ma umrzeć. On tam... O Jezus. Krew się polała.
Alex Mason is dead. By your order.
Jak on schwytał Hudsona niby?
Do you understand now? He was gonna kill David. Because you must suffer, as I have suffered. Now one more must
Ej, ja nie rozumiem, jak on mógł schwytać Hudsona, jak Hudson był w tym helikopterze?
For David.
Co lub Dawid? To ten Dawid? To jest ten mały?
Sure.
W ciągu dziesięciu sekund.
I can't. I have two kids. They... Fuck. Okay.
Co? Zrób to. To ma go zabić? Menendez, co ty mu robisz? O Jezus, ale w brutalny sposób go zabija. Boże, ja bym nie chciał tak dostać shotgunem po nogach. Jaki to ból. No i co, Hudson teraz zginie, co nie? A Dawid na to patrzy. Mason tam nie żyje, bo widzę tą czaszkę trupa.
Ja pierdykant. I Hudson dednął. Kurna!
Your life.
Całe twoje życie będzie tkwił ból po tej stracie. O co w tym chodzi?
Then and only then will you understand.
A, że oni zabili tą Józefinę tam wcześniej. No tą siostrę tego Menendeza. Aha, już rozumiem wszystko. To on chciał cierpieć, żeby Woods cierpiał, bo on rzucił granata. Prawda?
They're like Woods.
Byś cierpiał ze mną.
You will suffer with me. And then one day, you will see this pendant again.
O Jezus, jak Mason tutaj zakrwawiony.
Everything you saw.
Widać tam, jak w czaszkę dostał
Remember all the years of
tamtego tego lata.
anger.
A to ten Dawid, co rozmawiał z Woodsem. Tamten Woods, no to właśnie rozmawia z tym Dawidem, synem Masona. On nie wygląda jakoś tak na bardzo załamanego. Co, Mene? Ej, co teraz będzie? To koniec misji, czy dalej coś będzie? Szkoda chłopaka. Nie, koniec to już jest. Dobra, żegnam się z wami. Pa!